A w dzisiejszym odcinku zobaczycie. Cycki znowu masz. Bim salabima wsik.
Jesteś wierny, ale nie ze swojego wyboru.
Witamy Was w kolejnym odcinku cotygodniowym. Dzisiaj będziemy grać w grę kultową pięć sekund, w której odpowiadamy na pytanie w przeciągu pięciu sekund. Wyznacznikiem czasu będzie klepsydra, która jest dołączona do gry, a karą za nieodpowiedzenie w czasie będą łapki na myszy. Patrzcie na to, mam tutaj taką francę na szczury.
To jest na myszy.
Ty na myszy?
To jest na szczury.
No tak, ja myślałem, że ta metalowa jest na małe szczury.
<laughs> Kurwa. Nie, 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 to jest na myszy.
Mamy trzy rodzaje pułapek. Pierwsza drewniana, tradycyjna na myszy. Druga na myszy kurwy, które kurwa chodzą na siłownię i wytrzymują kurwa drewniane. No i trzecią łapeczkę przekurwę wściekłą mamy na szczury. Ach, kurwa, zobaczmy.
Okej. Planszę, planszę to w chuj wyjeb dawaj.
Zaznaczam. Dobra. Ale one zajebiście lecą, nie?
Mnie to chłopie kurwia strasznie.
Mnie kurwa jara, to strasznie.
Może powinien sobie to w łóżku puszczać, jak się tam ze swoją ten teges.
Mhm, będę chciał, no.
A teraz szejkowa pani, pani, czekaj, nie, no w sumie szejkowa to się nie nazywa szejkowa, tylko to raczej tego.
Niewolnica.
<laughs> Koza.
W Dubaju <laughs> albo koza.
Za jakiegoś kurwa...
Kurwa mać! Kurwa! Ty to uzbrajasz, pierdolę, kurwa to.
Jak mówisz do swojej myszku czy koteczku?
Nie, mówię inaczej.
Lafiryndo.
No moja żona, lawirynna, kurwa. Cycki znowu masz. Popatrz, jak zatasuję. O kurwa, ależ będę tasował, patrz.
Kurwa, czarek czaruje normalnie.
No to co? Zaczynasz po raz pierwszy.
Ale ja czytam tobie, czy ty czytasz mi?
Ja czytam tobie. Wymień trzy miejsca, gdzie są zdjęcia.
Fotograf, album ze zdjęciami, komputer.
Kurwa, zgad, jebany zgad.
Kurwa, <laughs> ja pierdolę.
Kurwa.
Teraz ja czytam tobie?
No.
Mam ci obrócić, tak?
Ta.
No to zaczynam od obrócenia i dopiero czytam.
Nie, czytasz i odwracasz.
Wymień trzy różne kształty.
Koło, kwadrat, trójkąt. Kurwa, po prostu zobaczyć, no.
To dawaj, jeszcze raz ci przeczytam, no bo to kurwa było za proste.
Nie, to ja tobie najpierw przeczytam, bo ja zaczynam kolejkę.
To masz.
Dobra, ty już się z tym zaznajomiłeś, wypierdol to tutaj. Wymień trzy budowle z bramą.
Dom, blok i miejsce pracy.
Gdzie masz, kurwa, bramę w miejscu pracy?
No jak kurwa pracujesz w jakimś miejscu, na przykład restauracji, tam też są bramy. Co ty pierdolisz, że nie ma?
Jaka brama? <laughs> Co ty pierdolisz? Gdzie masz w restauracji bramę?
Uważam, że jest. Normalnie masz kurwa bramę wjazdową, kurwa, co ty pierdolisz?
<laughs> Brama floriańska na przykład.
Ale to nie taka, nie, to ogólnie chodzi o słowo brama.
A jaka kurwa? A gdzie masz dom, bra bramę w domu?
No kurwa w domu, jak masz kurwa ogród i wjeżdżasz do kurwa...
No to masz ogrodzenie, kurwa, a nie masz...
No masz, no nie, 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 to się zalicza, to się zalicza.
No tak, nie zalicza się, kurwa. Nie możemy dawać bezsensownych <laughs> odpowiedzi, kurwa, na takiej zasadzie.
Zalicza się. No nie, no kurwa stary, to powiem tak, no zdecydujcie w komentarzach, bo kurwa ja uważam, że on wali w chuja, nie?
No. Kurwa, ja bym tego nie zaliczył.
Ty niewiele rzeczy zaliczasz w życiu ogólnie.
Bra brama w domu.
W sumie zaliczyłeś, zaliczyłeś coś kiedyś w życiu?
No to dobrze o, dobrze o mnie świadczy, jestem wierny, kurwa.
Nie. Jesteś wierny, ale nie ze swojego wyboru.
No tak, no niech ci będzie.
O.
Jest. Paluszek?
Może pierw cała ręka? <laughs> Kurwa, tu, tu gdzieś bym to bym sobie...
<laughs> Zacznijmy od małych rzeczy. <laughs> Zaczynajmy od...
Twój chuj.
Daj sam paznokieć.
Nie.
<laughs> Nie.
Kurwa! Nie było tak źle, ale trochę boli. <laughs> Mam kurwa pytanie dla ciebie, byczku. Czekaj, to ja już ustawię tą łapkę, bo już wiem, że już wiem, że kurwa nie masz szans.
O, usta łapka. Dobra.
Wymień trzy kołysanki.
A, kotki dwa, yy, na Wojtusia z Popielnika i Bim Salabima wsik, kurwa.
Co to kurwa było trzecie?
Miałem, powiedzieć, miałem powiedzieć, kurwa.
Co to kurwa jest Bim Sarabik a psik kurwa?
Nie wiem, kurwa.
Jakie gówno!
Nie wiem, miałem powiedzieć...
<laughs> Bim Sarabim a psik!
<laughs> Miałem powiedzieć, że... Jak to właśnie, kurwa, mam cały czas tą piosenkę w głowie i zapomniałem.
Dawaj palucha ty kurwo, dawaj palucha.
Miałem powiedzieć trzecią piosenkę. Yy, pieski małe dwa by, by chciały przejść przez rzeczkę.
Chuj nas to... Chuj nas to obchodzi, chuj nas to obchodzi, dawaj palucha.
A kurwa, boję się, że to trafi. A, ja najpierw tak.
Kurwa, no raczej chyba musi. No dobra.
<laughs> Dlaczego się nie upierasz, że nie, że palec, kurwa?
No bo kurwa i tak będziesz musiał, ja, ja potem sobie to tak robię, a ty będziesz później tego palucha dawał. Ale już nie można w ten sam palec.
No nie można, no.
Dobra. Na końcu już jedenasty będzie siusiak. <laughs>
<laughs> A kurwa! Patrz, jak zdarło mi skórę. Kurwa jebana. A!
Trzeba być kurwa debilem, żeby na własne kurwa życzenie sobie robić krzywdę, nie?
Skórę mam zdartą, widzowie. Ale mam zdartą, już to nawet udokumentuję. <laughs>
Ała, kurwa! Kciuk boli w chuj. O chłopie. Ała!
Ała, kurwa, rzeczywiście, ała.
Pierdolę, to zakładasz to ty dupce to w jaja.
A, nie dotykaj, nie dotykaj. Dobra.
No.
Dobra. A dlaczego ty to włożyłeś z powrotem?
No pa.
Wymień trzy kołysanki.
Kurwa, nie wiem, paluchy mnie chłopie bolą, a ty mi dupę zawracasz. Ej, kurwa, nie mogę ruszać paluchem do końca, kurwa, boli mnie w chuj tutaj, jak tak zginam.
No pouszuję, kurwa. Wymień trzy sposoby na relaks w domu.
Oglądanie telewizora, granie na komputerze i spanie, leżakowanie. Luźniutko.
Patrz, jakie pierwsze pytanie było. Wymień trzy desery.
To bym Polek. <laughs>
<laughs>
Wymień trzy słynne Marie.
Marię? Maria Panna. <laughs> Ma... Nie wiem, kurwa. Jak Marię?
Maria, no Rodowicz, kurwa, nie wiem.
Marię?
No masz, wymień trzy słynne Marie.
Maryla, kurwa, nie Maria Rodowicz. Kasztanie, kurwa.
A Maria to jest chyba imię Maryla, nie?
No, Maryla to jest Maryla.
Denied.
Trzy, dwa, raz. A kurwa, jebana. W kostkę mnie jebło. Chujowa, chujowo, chujowo, chujowo. Nie podoba mi się powoli ta gra. Wymień trzy słowa kończące się na nik.
Kopernik? Pierdolnik? <laughs> Kurwa.
Ładuj łapę, kurwa, ładuj łapę. Dawaj, kurwa, dawaj, że...
Czekaj, kurwa, patrzę, gdzie mnie będzie boleć.
W kostkę sobie nie boli. <laughs> Ale ty to, kurwa, jebłeś, ty prawie zepsułeś tą pułapkę, kurwa, pa.
Ale taki z opóźnionym zapłonem nie było najgorzej.
No.
Ale coś tam czułem.
A, kurwa, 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 a!
Powinniśmy mieć jakiegoś właśnie zakładacza tych pułapek.
A oto pan, kurwa, umówłe buwłe z Afryki. <laughs>
Yes, your name. My name na Ovuvue Vue Enyetuenwe Vue Ugbemugwem Osas.
No to...
Umówłe buwłe?
Nie słyszałeś tego?
Nie. Kurwa, teraz ty mi czytasz, a nie ja tobie przypadkiem?
No, teraz ty, no.
Ja tobie.
Nie, ja tobie.
Przecież ja teraz wsadzałem palucha.
No ale kurwa, <laughs> przegrałeś konkurs.
Więc się spierdalaj, kurwa. Wymień trzy miasta w Polsce zaczynające się na samogłoskę.
Chyżne, Chrzanów, Chorzów.
Na samogłoskę.
Na samą głoskę, kurwa.
Elbląg.
Elbląg, no.
Okocim.
Kocim, no. Będzie boleć, kurwa, wiem, że będzie boleć. Mamy pięćset milionów widzów i ta łapka za chwilę pierdolnie mnie w rękę. Ale tapujemy, tapujemy, tapujemy.
Tap, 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 tap.
Jest za dziesięć sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem.
Jeszcze nie, jeszcze dziewięć, ale poczekajcie, piszcie komentarze, piszcie komentarze.
O, dziękuję za różyczkę.
Niezmiernie mi to chłopie zryło banie, strasznie, no.
Tak, to jest pojebane, to też wkurwia na tym TikToku.
No, no.
Dobra, dajemy. trzy, dwa, jeden. Kurwa! Kurwa! <laughs> Ja mnie jebło w pazurka. Wymień trzy typowe prezenty ślubne.
Pieniądze, wino i Thermomix.
Typowe, kurwa.
To jest chłopie jak najbardziej typowe.
Nie, to nie jest typowe. Ładujesz stopę.
No to tak samo, nie ma chuja.
Dawaj stopę.
To tak samo typowe jak, tak samo typowe jak kurwa
Tak, kurwa, no nie jest typowy. Typowe to znaczy garki, kurwa, nie wiem.
garki, kurwa.
Tak, no garnki się daje zawsze.
A Thermomix to czym jest, kurwa, jak nie garnkiem?
No tak, no nie, no na każdym weselu, kurwa, ktoś daje na pewno Thermomix.
No teraz tak.
Typowy. Dawaj, dawaj.
Rozjebałem wkład, rozjebałem pułapkę na mysz.
To się nie liczy, to się nie liczy.
<laughs> Liczy się, bolało mnie w chuj.
Grzesiek jest przyjacielem, kurwa.
Tak.
To jest, to jest w porządku chłop. Wiesz, jak, jak kurwa mnie nie ma, to zawsze mówi, że wpadnie na herbatę, kurwa, pogada, posiedzi.
To jest zawsze ten wujek, to jest zawsze ten wujek, który wpada jak akurat jesteś w pracy.
Spoko facet. Tak. No to o to chodzi, kurwa.
<laughs> Wujek Dima.
Jakiś... <laughs>
Wymień trzech książąt.
Książę pruski, książę... Kurwa, nie pruski <laughs> i kurwa te... I trzeci też nie pruski, kurwa, no nie?
Tak boczkiem, prawda?
No, palucha małego.
No, małego kurwa dałeś. Eee! Chuja kurwa, oszust jebany, udawał kurwa, nic nie boli. Wymień trzy osoby, które mówią ci, co masz robić.
Mama, tata, kolega, kiedy przed nagrywkami mówi mi, kurwa, że muszę być bardziej rozluźniony.
Nie skończyłeś odpowiedzi przed czasem. Przegrałeś, łapa w...
Nie, słowo kolega padło pierwsze.
Czemu nie uwzględniłeś tam swojej ukochanej?
No jej po prostu nie słucham.
<laughs> Nie, po prostu nie słucham.
<laughs> Wymień trzy metaliczne kolory.
Kurwa, chrom, nie wiem... Jak metaliczne, kurwa. Wszystko jest metalik, metalik, metalik.
Złoto, srebro, chrom, platyna, brąz. Pierdolę, ja bym się już tu przestał bawić, nie?
Mi się wydaje, że musimy przejść na kurwę szczurę.
Chłop ma problem, żeby to obciągnąć, naciągnąć.
<laughs> Nie mam problemu. Wymień trzech polityków lewicy.
Bosak, Mentzen i Tusk.
Tusk, okej, ale Mentzen i Bosak to jest skrajna prawica.
Kurwa, ja się boję.
Nie bój się.
Jest pajączek.
Nie garb się, jest pajączek.
To tu ci jebnie. To...
Zbyt łagodnie są te szczury traktowane niestety w Polsce.
Kurwa, jak słoń. Normalnie dźwięki wydaje. <laughs> Jedna rozdupcona, druga się już nie składa. No to ty, ciastek, teraz ucho jak przegrasz, nie?
Tak, tą dużą, nie?
No.
No, na pewno. Gorzej jak ja jutro, kurwa, wytrzeźwieję i będę musiał do szpitala zapierdalać, nie? No, dzień dobry, ma pan złamanie, kurwa, otwarte. <laughs>
A, kotki dwa.
Wymień trzy programy T V emitowane za dnia.
Trudne sprawy, dlaczego ja ukryta prawda. Bang, bang, kurwa, bang.
Bang and the dirt is gone!
Wymień trzy miejscowości na Mazurach.
Olsztyn. Nie wiem, no kurwa nie. Kurwa! Jebana kurwa! Ła!
<laughs> Ładnie szczepionkę, kurwa.
Kurwa, to boli. No boli, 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 kurwa. Chłopie, teraz to wyobraź sobie, ja bym palcówkę tak robię, że ja bym nie musiał chłopie nic merdać, tylko wsadzam palce i on sam pulsuje. <laughs> Wymień trzy boys bandy.
Bad Boys Blue, Just Five i kurwa...
Backstreet Boys.
Backstreet Boys, no właśnie.
A, kurwa, a, o kurwa, jebło, o, ty.
<laughs> Prawda, prawda, że bo...
Patrz, jakie mam zęby tu, kurwa, wsadzone.
Widzę, no. Mówiłem ci, że to boli w chuj.
Dzięki widzowie za ten odcinek, wygrałem ja. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia, cześć.
Hej! Pamiętajcie o naszym TikToku, tam też są fajne rzeczy do oglądania.
Obserwujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Synowie Poddasza. Patrz, jaki zimny. Patrz, dotknij sobie szklaneczkę, dotknij sobie szklaneczkę. Patrz, o. A dotknij sobie, tak, tak sobie dotknij, o. Patrz.
Nic się nie zmieniło, nie?
Jest kurwa zimny w chuj.
Tu jest, no.
Ja pierdolę.